Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Zadzwoń do Krzysiek, produkcja komórkowy.
Dzwonię do Krzysiek Produkcja Komórkowy.
Cześć, jak wygląda sytuacja? Masz już coś?
Nie no, nie, jeszcze nie, dopiero wjechałem do miasta. Ale spokojnie, do wieczora jeszcze mamy dużo czasu. Znajdę dla ciebie te miejsca na najlepsze ujęcia.
Musisz coś znaleźć. Jeśli nie znajdziemy odpowiednich lokalizacji do zdjęć, to produkcja całego filmu zostanie wstrzymana. Inwestor się wycofa. To naprawdę ostatni dzwonek.
No tak, no zdaję sobie z tego sprawę. Skontaktowaliście się ze mną, bo wiecie, że nikt nie zrobi tego lepiej w tym czasie. Macie do mnie zaufanie, bo jestem najlepszy, tak? Więc spokojnie, zrobię to. Znajdę te miejsca szybciej niż myślisz. Mam ze sobą super pomocnika.
Trzymam cię za słowo. Będę w Krakowie za 4 godziny.
Cześć. Cześć Sławek. To ty jesteś operatorem tego filmu w Krakowie w sobotę? Słuchaj, mam już kilka dobrych lokalizacji, a teraz znalazłem to skrzyżowanie, które pasuje do jednego z ujęć, ale sam zobacz. Musieliby zamknąć 4 ulice. A tego nie damy rady zrobić, bo nie wydadzą nam pozwoleń w urzędzie w kilka dni. No cześć, do usłyszenia.
Cześć.
Cześć. Mam nadzieję, że znalazłeś. Ostatni scenograf tak po prostu zawalił sprawę, że teraz produkcja tego filmu jest zagrożona.
No ale teraz masz mnie. Mam tutaj wszystko, zobacz, co znalazłem. Wejdź na stronę Photobeamer. Tak będzie dużo łatwiej. Hop. Hop, hop. Hop. O. I zobacz.
Świetne. Bardzo dobre zdjęcia. Właśnie o to nam chodziło. Zaraz wyślemy to do reżysera i do inwestora. Słuchaj, jak najszybciej możemy im to dostarczyć?
Jak widzisz, wszystkie zdjęcia są już w sieci. Daj mi do nich maila i wyślę link do tych fotek.
O, tu masz maila.
Aha.
Słuchaj, wiesz co, może wyślij to też od razu do mnie.
Tobie dam od razu. Pokaż mi swój telefon.
Świetnie, dzięki. No i podziękuję Ci również koledzy z produkcji. Dzięki Tobie ten film w ogóle został uratowany. Słuchaj, wpadnij jutro do mnie do biura, wypłata czeka. Ale jeszcze jedno. Mówiłeś, że ktoś Ci pomaga. Chciałbym poznać Twojego super pomocnika.